Dzień dobry, kłaniam się niziutko z zacisza mojego garażu. Chciałem bardzo, żeby ten film udał się w przestrzeni ogrodowej. Niestety jesień mnie pokonała. Natura sprowadza mnie do parteru i pokazuje, kto jest silniejszy. Do czego zmierzam? Dzień krótszy jakby i szybciej ciemno się robiło i nie byłbym w stanie zarejestrować całego materiału od A do Z. A chciałbym dzisiaj do Was przemówić na temat konserwacji drewna, które w ogrodzie stoi przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni pod chmurką. Zaczynajmy! O czym pamiętam, kiedy rozpoczynam przygodę z konserwacją drewna przed zimą? Po pierwsze, musimy się upewnić, z jakim drewnem mamy do czynienia. Czy to drewno krajowe, czyli gatunek rodzimy, czy na przykład egzotyczne. Moje drewno, które będę dzisiaj zabezpieczał, to przepierzenie, taka lekka konstrukcja, która stoi na zewnątrz, wykonana jest z dębiny. Zdecydowałem się na olej. Dlaczego? Dlatego, że na długo zabezpiecza mi strukturę drewna. Po drugie, w swoim składzie ma naturalne oleje, co sprawia, że rysunek, film drewna jest naprawdę cudowny, taki mięciutki i zawsze dobrze podkreślony. Kolejna rzecz to oczywiście mikroporowatość. Drewno cały czas może oddychać, nic tam się nie zapycha, nic tam się nie dzieje z nim i naprawdę świetnie wygląda. Kolejna rzecz to oczywiście łatwość w aplikacji. Pierwszy etap, bardzo ważny, to oczywiście przygotowanie drewna do zabezpieczenia właściwego. Czyli musimy je oczyścić, upewnić się, że powierzchnia wolna jest od jakichś ubytków. Jeżeli się pojawiają, warto zaszpachlować, przeszlifować oczywiście całą powierzchnię, chyba że drewno nie jest zbyt zmęczone i wystarczy je po prostu dobrze umyć, na przykład myjką ciśnieniową, ale wtedy trzeba poczekać, aż wyschnie. Kiedy wyschnie, przeszlifować trzeba delikatnie. Ja stosuję papierek sto pięćdziesiąt, taka gradacja. Potem je odpylam, usuwam wolny pył i dopiero przystępuję do nakładania preparatu. I tutaj bardzo ważna rzecz. Jeżeli ławka, mebelek czy jakikolwiek element drewniany był wcześniej pokryty jakimś preparatem, nie trzeba go gruntować. Jeżeli natomiast jest to naturalne drewno, surowe, nieskażone jeszcze żadnym preparatem, dobrze by było przed koloryzacją, na przykład przed impregnowaniem, nałożyć preparat gruntujący. Moje drewno jest olejowane. Wyczyściłem, odpyliłem, nakładam olej. Uwaga! Olej wylewam na całą powierzchnię, a potem pędzelkiem rozsmarowuję po całej powierzchni. Odczekam dwadzieścia minut, po czym miękką ściereczką usuwam nadmiar preparatu. Gdybym pozostawił w tej formie, Pewnie pojawiłyby się takie po wyschnięciu połyskliwe plamy, które by dyskwalifikowały, przekreślały całą moją robotę. A tego przecież nie chcę. Kiedy preparat wyschnie, drewno nabiera takiego fajnego, szlachetnego wyglądu. Dębina broni się sama, nie wymaga dodatkowej rekomendacji. Dzisiaj już wiem, że oprócz tego, że preparat trzeba dobrze dobrać, musi być właściwy i dostosowany do drewna, z którym pracujemy, narzędzia muszą być dobre, ba, nawet bardzo dobre, to jednak bez satysfakcji, którą uzyskujemy na koniec, efekt nie będzie nas cieszył w stu procentach. I tego Wam życzę. Satysfakcji z dobrze wykonanej pracy, pięknych efektów i pracy w spokoju we własnej przestrzeni. Trzymajcie się. Czołem.